Jest to średni samochód sprzętowy ratownictwa chemicznego, zwany popularnie samochodem ratownictwa chemicznego. Pojazd będzie mógł usuwać wszystkie zagrożenia związane z wyciekiem chemikaliów. Generalnie ratownictwo chemiczne może realizować, jak również ratownictwo ekologiczne, jak również może wykonywać czynności z zakresu ratownictwa technicznego, gdyż na swoim wyposażeniu posiada zarówno sprzęt ratowniczy hydrauliczny, jak i pneumatyczny.
Cały czas Straż Portowa strzeże życia ludzkiego, majątku, natomiast myślę, że ten nowy wóz ratownictwa chemicznego zdecydowanie poprawi jakość. Dbamy o straż, dbamy o to, żeby wyposażenie straży było nowoczesne i to jest oczywista sprawa, ponieważ wpływają coraz to różne towary i musimy eliminować ewentualne zagrożenia.
Bardzo piękny. Mieliśmy stare e, wozy bojowe, stare. I oni się często, e, jak żeśmy jechali czy do pożaru, czy na, często się lubiły psuć.